Cześć, witajcie. Dzisiaj zanim zaproszę Was na mój nowy film, chciałbym zaprosić Was na konkurs na kanale AmurTV. Wszelkie informacje i warunki konkursu znajdziecie w filmie konkursowym na kanale AmurTV, a link do tego filmu znajdziecie w opisie pod tym moim filmem. Także zapraszam, miłej zabawy i pozdrawiam kanał AmurTV. E, coś to wygina kij całkiem ładnie. Jaki okoń! Podbierak! Ja pierniczę, ja mówiłem, <laughs> że ty czterdziestkę walniesz, kurwa! Szczupak znowu! Ja pierniczę, nie wierzę, nie wierzę w to! Co tu się dzieje? Cześć, witam na kolejnym wypadzie na rybki. Dzisiaj na pokładzie gościł mnie Łukasz.
Trzyma.
To jest ten gościu, który pierwszy raz w życiu złowił szczupaki na moim, razem ze mną na wypadzie. Były to osiemdziesiąt dwa i sto dwa centymetry, także on wie jak, no, rekordy za pierwszym razem fajne ustanowione, także on wie jak y, zaczynać karierę wędkarską.
Rekord jest.
Y, ogólnie dzisiaj wyprawa taka no, bardziej na okonie, będziemy szukać okoni. Na ostatnim filmie y, z okoniami y, kilku z Was mi cenne porady napisało odnośnie właśnie jak łowić okonia. Także dzięki bardzo za te porady, mam nadzieję, że uda się wdrożyć w życie. <laughs> No i że coś się uda złowić dzisiaj fajnego. No, znając życie, to zaraz Łukasz pewnie czterdziestkę walnie. <laughs> No, czterdzieści to mało.
Czterdziestkę mało.
O. No i co, jak widzicie, pogoda na razie fajna, słoneczko, słaby wiaterek, później tam koło południa ma się trochę rozwiać, no ale będziemy szukać takich spokojnych zatoczek. No i zobaczymy. Troszkę popróbuję na szczupaka, na jakieś tam gumy, na, na powierzchniowe też tam pewnie szczurek pójdzie w ruch. Yy, Łukasz na spławiczek też popróbuje trochę i no też na białą rybkę może, jakiego, jakąś płotkę, leszczyka, czy tam okonek na robaczka.
Białorybu trzeba coś.
No i dobra. Zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Ale zobaczymy, co się wydarzy. Zaczynamy w takim miejscu. Ostatnio tutaj fajnie skubało coś. No i błąd robiłem wtedy, że szukałem okonia tuż przy dnie, a to chyba takie przyzwyczajenie ze szczupakami, że zawsze prowadzi się przynętę przy dnie, a brania miałem zawsze albo tuż po Tuż po zarzuceniu, jak tylko przynęta zaczynała opadać, albo tuż przy wyciąganiu, przy pontonie coś tam jakieś okonki uderzały. No i to był ewidentny mój błąd, że właśnie spuszczałem do dna przynętę, a one widać było, że po powierzchni chodziły, żerowały w toni. No, spławiczek ląduje. Na co? Na kukurydzę najpierw.
Najpierw próbujemy na kukurydzę, no.
Zaraz się szczupaki zlecą.
I
<laughs> O, jest! Huhu!
Siedzi.
Który to? Drugi? Trzeci rzut?
Drugi.
Drugi, nie? O, jest, siedzi, siedzi. Malutki, ale jest. No i w toni. Nie ściągałem do dna. Malutki, ale jest. O, jaki malutki. Huhuhu. Patrz, kurde, prawie taki jak ta guma. Ale proszę. O, to coś się dzieje, coś się dzieje. Mm, namielone by było. Aż tam jeden kolega pisał, żeby się bawić przynętą, podszarpywać, nie ściągać jednostajnie. No i tak robię i mały uderzył. Jednak kurde, dobra rada to dobra rada, nie? Jest. Widziałeś w toni, kurde. Troszkę większy. O, poszedł. Nawet nie musiałem za bardzo szukać koloru, na którego będą brały. Pierwsza guma. Co to było? To się rzuciło, nie?
Nie.
Słyszałeś? O, patrz. Kurde, chyba był. No, chyba zmienię miejsce, co? Nic tu się nie dzieje. Się działo, ale przestało. Jest, jest, jest! W końcu.
Ładny.
I fajniejszy troszkę. E, średniak.
Ładny. Super.
Hu, hu.
I jest ryba.
Jest ryba w końcu.
Jest ryba.
Malu...
Teraz falę robimy meksykańską na <laughs>
<laughs> Założyłem moją ulubioną gumkę, kurczę.
No widzisz. A ja mówiłem, chodź po trzciny jedziemy.
No, jakie ma czerwone płetwy fajne.
Płyniemy. No, ale widać taka, to, czyli jest zdrowa ryba.
O. Czekaj. Podrzuciłem podcinki i sobie wziął.
O shit. O, o.
Daleko?
Nie. W krzaki. O, jest! Ole. Ty, fajniejszy. O, ten jo. Patrz. Coraz większe, coraz większe. Chodź.
Dawaj go na patelnię. Czyś go wyrzucił?
No. Zdążyłeś powiedzieć. <laughs> Jest.
Sobie żartuj.
No, ale malutki. Ten za mały na patelnię, to wypuszczę.
Kolega nic nie łowi.
Mhm.
Kolega tylko płotkę złowił.
Kolega słabo. Jak na razie. Szczupaka zaraz metrówę złapiesz. Jak dobrze mi jeden tam kolega pisał. Bawić się przynętą, podszarpywać, pociągnąć, postój.
Nie mam zanęty.
Co?
Była zanęta, to już bym
Jest. O. U, u. Patrz.
Fajnie.
Fajny. O. Fajniutki. Fajny garbaszek. Pyk, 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 pyk. Widziałeś jak, jak struszy grzebień? Pa.
No, się
No. Się denerwuje wtedy chyba. Jest, a, był, kurde. Jest. O, ale fajny. Ty, płoć to jest.
Tak.
Nie, leszczyk.
Wreszcie.
Leszczyk. <laughs> Ale jajca. Taki dziarski ty. Skubany. No chodź tu. Skubany ty.
Teraz to mnie zmobilizowałeś normalnie.
<laughs>
Tak nie może być.
Mhm. Bye bye. Skubany.
No.
O proszę. To coś fajnego, co?
Tak.
Hamulec podkręć, bo go nie ściągniesz. E, coś to wygina kij całkiem ładnie. Jaki okoń! Podbierak! Ja pierniczę, ja mówiłem, <laughs> że ty czterdziestkę walniesz, kurwa! Ja pierniczę, jaki okoń wielki!
No, tak się łowi.
Pierwszy rzut na moją gumę, no!
<laughs>
Ja
Trzeba było jednak zmienić, nie? Ale to już ładny, kurde.
pierniczę, ty! O, mówię, mały, mały.
Ile on ma?
A masz trzydzieści pięć jak nic. Jaki garbus, jaki piękny, co?
No. A.
Ja.
Ależ kurwa maszyna.
Żebym się nie wiergnął, żebyś nie ten.
Czekaj, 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 czekaj.
No. Ale ja pierniczę, ja wiedziałem, no nie wiem, nie mam słów.
Ale jest maszyna, ale jaki grubaśny, kurde. No fajny, fajny, fajny.
Piękny, no ja pierniczę. Ja mówiłem na początku, nie, że ty pewnie czterdziestkę walniesz. No nie ma czterdzieści, no ale no zaraz mierzymy, jo.
Ile on ma? Zmierzymy go, nie?
Czepić go on. Ale pok. I tutaj rzuciłeś, gdzie ty rzuciłeś? Po te krzaki, po te te li, lilie.
Tak. Ale ma, kurde, dzioba.
Zaraz ci zdjęcie trzeba popstrykać, co?
No, no.
Czekaj, zmierzę go szybko. Czekaj, zmierzę go. Postaram się go nie wypuścić. O, trzydzieści dwa. Brr, o, się przestraszyłem. <laughs> trzydzieści trzy. trzydzieści trzy centymetry.
No, trzydzieści trzy to już taki ładniutki, nie?
No ładny jest, piękny. Czekaj.
Dobrze widać, coś nie chce mu stanąć. <laughs> Kurde.
<laughs> Ale piękna sztuka.
O, jest. A.
O, jest, jest, jest. Tak, odkryj go bardziej troszkę. O, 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 o. O, ale super. I do wody. Super.
Konio nadrobił.
Gratulacje.
No, dzięki, kurde.
Super, brawo.
Ryby, ryby, ryby.
Ale elegancki. No ja cię...
Ale to już kurde, dzięki tobie może ich zmienił na te parę minut i...
No. Parę minut. Pierwszy rzut przecież.
<laughs> No.
Nie, nie, nie. Drugi czy trzeci, nie?
Pierwszy.
Nie, bo pierwszy raz tam rzuciłeś gdzieś o, li, o lilię, nie?
A nie, tam, no.
To drugi rzut. Ja pierniczę. Ty to jednak masz talent chyba, muszę przyznać.
Nieogrodzony wędkarz, człowieku.
<laughs> Skubany.
Wędka ochrzczona, wędka.
Chyba muszę zmienić na większą gumkę. Nie wierzę w to. Co to się, co tu się wydarzyło? Ale to była ryba piękna.
Ładna rybka, ładna.
O.
Już można powiedzieć taka ryba dnia.
Póki co. Jest! O!
O, też ładna. Podbierak?
Jo, jo, jo. To będzie też trzydziestka. Albo szczupak może nawet. Ale nie, chyba, chyba okoń.
O, to będzie ładna sztuka. O, szczupak chyba, co?
O, o kur... No nie wiem, no nie, nie widzę, nie widzę.
Chyba szczupak, to wygląda mi na szczupaka.
O.
Jo, jo.
Szczupak, nie?
Ta. O, skubany.
To jest ten, co nam przed chwilą, wiesz.
Może być, nie? Ja pierniczę, jaka walka!
Jedziesz, kurde, Peter, jedziesz, dajesz go.
Kurde, że nie odciąłem, ale już nie, od... nie ten, nie powiedziałem tego w złym momencie.
Jest, kurde. Jest tam jeździ.
Taki sześćdziesiątak, nie? Ale już wyprawia.
Może pięćdziesiąt tak.
Co?
Ale kurde walczy.
A.
To jest...
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jak ten kij się wygina, co?
<laughs> Ale pan walczy, kurde, nie odpuszcza.
O, o. Walcz, walcz. Ale się fajnie zaczepił, że miałem dużego fuksa właśnie.
A, jest, gratuluję.
Uhuhu. Dzięki. Na taką gumkę malutką.
Tak. O kur...
Taki cieplutki. Jest fajny szczupaczek na okoniówkę, na malutką gumkę. Tego się nie spodziewałem. Na taką małą wędkę to taka frajda, że szok.
No inaczej się prowadzi całkowicie, nie?
Jaka walka, nie?
No, ale widać tu myk, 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 myk i...
O, fajnie.
A tutaj pokrojony, ale fajny, fajny.
Oj, bo zaraz się wierni.
Nic się nie stało, tak, przed, przetrzymy.
Chapo, chapo. Yy. Dobra, trzymaj.
I to będzie, panie kochany, siedemdziesiąt.
No siedemdziesiąt. siedemdziesiąt dwa, tak.
No, gratuluję.
Uhu, dzięki. I do wody.
Weź go, żeby się...
Dotlenił. A, ruszy. A, proszę.
Tak, poszedł jak strzała. Ekstra.
Czyli to ryba dnia chyba, chociaż w sumie ten okoń to też fajnie. A patrz, ja zawsze to co używam.
No dobra, no nie ma problemu.
No dobra. <laughs> Dobra, dzięki.
<laughs>
Walczymy dalej. Ta. Żeś chwilę. Ta?
Tak,
Szczupak znowu! Ja pierniczę, nie wierzę, nie wierzę w to. Co tu się dzieje? Bo on ucieknie w krzaki. Niech tak będzie, hamulec. Hamulec jest dobrze. O matko.
to jest jakaś ten?
O matko, co to się dzieje?
Jedziemy, kurde, jedziemy.
Ja, my go nie wyciągniemy z tych krzaków. Przygotuję podbierak w razie co?
Na ręce wpadł.
Gdzie on jest?
Cholera, gdzie on jest? Dobra, mamy.
A piernicze. Chyba trzeba będzie po niego tam wpłynąć.
Płyniemy jak do tego.
Na, na haman nie ciągnij, żeby nic nie puściło.
Nie, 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 nie ma po co, to jest słaba wędka. Żeby go wypuścić. No.
A, gdzie on jest, panie?
Poduszką jest.
A tu jest żyłka, patrz.
Czekaj, jest pod, pod, pod tu idzie, tu jest.
Nie wiem, czy on tu będzie, czy nie, ten szczupak. Oj, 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 jest!
Jest, jest, jest. O kurde.
O kurde. Ja pierniczę.
Co tu się dzieje?
O, chyba puścił, puścił. Albo od, odciął. Ale to mogła być wielka sztuka, ci powiem. Kurde, szkoda. Ten mógł być fajny. Kurde, ale widzisz, to już to nie masz szans zatrzymania takiego, takiej ryby, nie? Ah, no to ładna akcja. Dwa szczupaki w krótkim czasie. Drugi niestety Łukaszowi zeszedł, odciął. A był naprawdę, musiał być ładny.
Bardzo ładnie.
Bardzo ładny. Poszedł gdzie chciał. Nie wiem.
Zrobił z nami co chciał.
Co?
No.
Jest. Ja. O, ładny okoń. Ale ładny okoń będzie. Nie taki wielki jak twój, ale fajny.
Ładny, ładny, ładny.
Ładny jest. O, poszedł.
Poszedł, ale widać go idzie.
A, poszedł. <laughs> No, a był już dwadzieścia sześć, siedem. Przypuszczam. Patrz, w tą zatoczkę taką, nie? Puściłem. O, siedzi.
Siedzi?
Ładny.
Mm, podbierak?
Ojo. Ładny okoń będzie. O, ale piękna sztuka będzie.
Czekaj, ja się widzę.
Pierwszy rzut w tym miejscu, ty. Ja pierniczę. To będzie czterdziestak. Szczupak.
Szczupak, może pięćdziesiątka, ty.
Pięćdziesiątka może ja.
To biorę.
<laughs> Od razu do podbieraka, żeby nie przegryzł.
Kurwa, będę miał szczupaka.
Czekaj, czekaj.
Jest,
Ucieka, ucieka. Co te szczupaki, ty?
jest kurwa.
Malutki.
Pięćdziesiątka?
Troszkę większy chyba.
Kurwa.
Ej, bo mi gumę odgryziesz. Chłopaku. sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt. Sześćdziesiątaczek na okoniówkę. O, jest. Chyba ładny okoń. Oj, o, to będzie chyba ładny okoń. Nie, szczupak chyba.
Pięćdziesiątka.
Szczupak znowu, ty.
Ale nie, to ty widzisz go już?
Nie, czuję po kiju. Jak on pracuje. Ok.
Tak, zacznę.
To będzie szczupak na sto procent. Jo, jo. Ja pierniczę.
Co tu się dzisiaj dzieje?
<laughs>
Poczekaj, patrz, on coś ma, patrz.
Coś tam. Ja.
Zobacz.
Leszcza.
Leszcza, no.
Było taki kanciaty, nie?
No, ja pierniczę.
<laughs> Skubany.
Kurwa, patrz od razu. Nie, nie, ten nie chce go. To znaczy dwa w jednym. <laughs>
<laughs> Wypuszczamy, nie?
Wypuszczamy go, no. Większego, grubszego sobie złowię.
<laughs>
A co on ma tu na twarzy? Patrz, takie dziury.
No to on tym pewnie wącha albo coś, wiesz? Dobra.
Ale patrz jaki leszczyk, kurwa, patrz.
No, no. Na pewno leszcz, bo taki kanciaty, nie?
Patrzcie ty jak.
Taki, wiesz.
Patrz, tu, tu, tu jest ogon.
No.
Tu, tutaj ma główkę.
Dobra.
Patrz jakie te ryby są, kurwa.
Czekaj, chłopie. No widzisz. <laughs> Kurde, trzeci szczupak. Dobra, płyniemy tam na te okonie chyba, co? Jak myślisz?
No.
Tam z powrotem. O, jeszcze tutaj taki mały jest uszczerbek.
No.
Cześć.
Dobrze, żebyś zauważył, nie?
Tak. Trzeba przewiązać.
Zbierała.
Jest.
Siedzi? No, tu puściła.
Jo, jest. Kurde, było, ja przestałem ciągnąć, ty.
Ciągnę, wiem, wiem. Nie możesz, bo od razu puszcza, nie?
Jo, poprawił. Albo jakiś inny, ale mały już. O, poszedł.
No i dobrze. Kurwa.
Huhu. Nastroszył fajnie. Siedzi. O, fajniejszy. O, poszedł. Jest. O. Patrz, ładny okonek.
Ładny, ładny. dwadzieścia pięć?
Będzie. Ale garbaty, co? Garbata łajza. <laughs> Fajny, ale piękne one mają ubarwienie to. Kończymy łowienie na dzisiaj. Trochę się rozdmuchało. No już czas goni, trzeba jechać do domku. No trochę akcji było. Były, były fajne szczupaczki na, <laughs> na delikatne wędki okoniowe. Yy, największego okonia oczywiście Łukasz wytrzasnął. <laughs> Jednak no, początkujący ma najwięcej szczęścia. Ja sporo tych mniejszych, tam jeden fajny mi się też spiął. Mm, no jednak widocznie yy, drobna zmiana w sprzęcie, jak właśnie założenie fluorokarbonu i zmiana yy, prowadzenia przynęty właśnie takimi szarpnięciami, przytrzymywaniami opa na opadzie, yy, dobrze fajnie skubały. Także to było właśnie kluczem do sukcesu. Yy, moja gumka numer jeden dzisiaj taka. Już też widzę <laughs> prawie obcięta w pół przez szczupaków, przez szczupaki. O, ten jeden chyba bardzo duży szczupak to musiał być. Łukaszowi poszedł prosto w krzaki. Nie było go jak wyciągnąć. Na końcu odciął żyłkę i było po, po sprawie.
Losowa Nie?
Co?
Za słaba wędka.
No, no widzisz, no na okoniówkę już tak jest, jak weźmie jakiś porządny, no to już ciężko wyciągnąć, nie? Jakby wiesz, poszedł na wodę, nie? To jeszcze byś miał szansę, nie?
Szansa by była. Tak to to.
A tak to niestety nie udało się go wyciągnąć. No i co? Dzięki wielkie za obejrzenie. Zostawcie łapkę pod filmem. Jak jesteś nowy na kanale, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co? Do następnego.